Cześć kochani! Tu Hisja LARPandBEAUTY. Witam Was na kanale. Dzisiaj przetestujemy sobie gorącą nowość od Glam Shopu, czyli kolekcję Drama Mama, która składa się z palety, która jest bardzo ciekawa, bardzo kolorowa, oraz trzech sypkich rozświetlaczy. Jeżeli jesteście ciekawi, co dzisiaj zmalujemy, koniecznie ze mną zostańcie. To co? Zaczynamy! Zacznijmy może od palety. Paleta ma cudowny design. Bardzo mi się podoba opakowanie. Jest takie trochę przypominające Be Perfect, ale no, mi się podoba to, że jest czerń, jest kolor. To jest taki charakter, taki... No to jest cała Ada. Bo to jest ta kolor i taki trochę rockowy styl. Bardzo mi się to podoba. Jeżeli chodzi o samą paletę, no to paleta zawiera szesnaście cieni. I jak widać, jest ona bardzo zróżnicowana, ponieważ u góry mamy takie bardzo dzienne, neutralne kolory. W drugim rzędzie są bardzo takie romantyczne, a trzeci i czwarty to jest to, co tygryski lubią najbardziej, czyli kolor. I jeżeli chodzi o sam układ palety, o tym Ada w swoim filmie promocyjnym nie wspominała, ale warto zauważyć, że ta paleta ma bardzo przemyślany układ kolorystyczny, bo zobaczcie, nieważne jak weźmiemy, spojrzymy na czwórki, to na przykład tą czwórką, tą czwórką, tą czwórką, tą czwórką, te kolory idealnie do siebie pasują, ale też na przykład możemy spojrzeć tak czy tak, że bardzo mi się to podoba i wow, wielkie ukłony w kierunku Ady. No widać, że ona się zajmuje makijażem nie od dziś. Zresztą ja muszę powiedzieć, że pierwsze kroki w makijażu właśnie stawiałam przy filmach Ady, ponieważ właśnie wyróżniła się tym wśród innych youtuberek, że dawała nacisk na kolor, wyrazisty makijaż, czyli to, co ja najbardziej lubię. I jak wiecie, ja nie jestem profesjonalistą, jestem samoukiem, więc bardzo dobrze, że ja przetestuję tą paletę, bo jak ja sobie z nią poradzę, to wy również. To co? Zaczniemy może sobie od cienia Bajka i nałożę go standardowo pod łuk brwiowy. Na oczach mam już bazę. Jest to oczywiście baza z Zoiwy. Ona nadal się nie kończy, <laughs> nie wiem co z nią jest, ale nadal się nie kończy. A na ustach mam błyszczyk z Eveline, ten z jadem pszczeli. Jeżeli obraz będzie się trząsł, bardzo Was przepraszam, ale już w przyszłym tygodniu pojawi się nowa konsola, więc będę mogła mieć bardziej stabilny ten obraz. Ale no, zakładam opaskę, żeby grzywka nam nie przeszkadzała i zaczynamy. Biorę Glam Shopowe lustereczko oraz pędzel O sto dwa z Glam Shopu i tak jak wspominałam wcześniej, nabieram cień Bajka i nakładam go pod łuk brwiowy. Dzisiaj będziemy robić sobie oba ocz-, oczka równolegle, więc będzie trochę cięć, ale ja po prostu mam, planuję bardzo kolorowy makijaż i żebym się po prostu nie pogubiła. E, będzie w ten sposób to robione.
Jeżeli chodzi o cień Bajka, no jest on bajeczny po prostu, super się nakłada właśnie pod łuk brwiowy. No wiedziałam, że Ada na pewno da matowy beż, e, bardzo fajny, jaśniutki e, do swojej palety. No uwielbiam to, bo dzięki temu dla mnie ta paleta jest po prostu kompletna, nie muszę się wspomagać żadną inną. No jak widzicie, bardzo ładnie, no można go sobie zbudować. Rewelacja. Jak widzicie, nałożyłam go sobie tak trochę od serca. E, teraz przejdę do takiego średnio puchatego pędzelka. Jest to O sto sześć z Glam Shopu, z tej starej kolekcji. I przejdę do cienia Gagatek, czyli takiego bardzo, bardzo fajnego, słonecznego, żółtego. Czyli to, co ja naprawdę bardzo, bardzo lubię. Uwielbiam żółte cienie. Nabieram go ostrożnie i nakładam go sobie ponad załamanie powieki od wewnętrznego kącika. Wow! No, Ada, dałaś czadu. Teraz przejdę do takiego pędzla puchatego, też takiego bardziej małego G B jedenaście i przechodzę do cienia Gorączka, czyli takiego intensywnego pomarańczu. I nakładam go w zewnętrzny kącik ponad załamanie powieki. Wracam do żółtego i teraz sobie dwa, te dwa cienie ładnie połączę ze sobą. No spójrzcie, jak one się łączą. No po prostu to jest wow. Po prostu wow. Rewelacja. Pomarańczowy. I teraz przechodzę do takiego małego kuleczkowego pędzla. To jest O sto piętnaście ze starej kolekcji i do cienia Zamęt. To jest taki ciemny róż. I będę go nakładać w załamanie powieki.
Wracam do pomarańczu i rozcieram granice. O, jakie to jest piękne! Czy wy to widzicie? Jak one się pięknie ze sobą łączą. Po prostu wow! Przechodzę do żółtego z powrotem. Zobaczę, jak ten róż z tym żółtym. Bo ciut mi się rozbielił, ale ten żółty ma trochę białego barwnika, dlatego jest taki niesłoneczny, tylko właśnie kanarkowy, więc super. Tu troszkę mniej mi się łączy, ale i tak jest to, jak te cienie współpracują ze sobą, to jest po prostu marzenie. Najzwyczajniej w świecie. No to co? Przechodzimy do odcięcia. Zobaczymy, jak mi pójdzie, bo rzadko robię takie typowe cut crease, ale mam nadzieję, że mi się uda. Biorę płyn micelarny, patyczek i będę sobie teraz wyczyszczać. No i już widzę, że sobie za, za mało dałam tutaj tego różowego. Sobie poprawię. To jest dobre właśnie w wyczyszczaniu sobie, że od razu widzicie, czy gdzieś Wam czegoś nie brakuje. No i przechodzę do bazy P. Louise i do pędzla Glam Shopowego tego yy, G B zero siedem. No i trzymajcie, moi drodzy, za mnie kciuki, bo ja mistrzem cut crease'a nie jestem. To znaczy ten pędzel bardzo ułatwia, ale mimo wszystko mi się tak ręce trzęsą. Prawie wyszło. Prawie. Zaraz sobie tą kropkę jedną poprawię. Ki. Na razie jest nieźle. Teraz będę przechodzić do takich mniejszych pędzelków. Teraz przechodzę do Glam Shop Osto i nałożę żółty w wewnętrzny kącik.
Teraz przechodzę do takiego płaskiego pędzla, jest to Glam Brush O sto jeden. I przejdę do cienia Freddy, która jest na cześć Freddiego Mercury'ego oraz kota Ady. Uwielbiam sama Queen, więc moje serduszko po prostu szaleje w tej chwili. Jaki on jest piękny! Wracam sobie do żółtego. Tutaj troszkę rozblendować. Od razu zrobię sobie dolną powiekę. Tym żółtym troszkę. Teraz przejdziemy do cienia Merkury, czyli też na cześć Frediego oraz drugiego kota Ady. I to jest pędzel G B dwanaście i go będę nakładać ten cień w zewnętrzny kącik. Jeżeli patrzyliście uważnie, to to będzie trzeci cień w to samo miejsce. Więc teraz zobaczymy, czy to przy tym wyzwaniu nie będzie plam. Daję go też w wewnętrzny kącik dolny, ale tuż przy samej linii rzęs. Ja go specjalnie nakładam na ten e, cień e, zamęt, żeby troszkę go ocieplić, żeby wyszedł bardziej taki fioletowy niż ten niebieski. Ada mówiła, że je można mieszać, więc zobaczymy. No ja nie wiem, co ja mam <laughs> powiedzieć. Niebieski i nie plamie, a jest trzecim cieniem. Wow. No ale wracam sobie do tego zamętu i tutaj tą górną część sobie jeszcze poprawię, żeby tutaj ładnie sobie to się przenikało. No to kochani, blend mnie poniósł, <laughs> że prawie zjadłam pomarańczowy, więc do-, dodam go trochę. Nic się, się nie martwcie, że to tak daleko idzie. To się wszystko wymarzy. Ja lubię sobie tak, mam taką swoją technikę na takie kolorowe makijaże i tak lubię to robić. To cieniowanie matami mamy skończone. Może jeszcze odrobinę żółtego.
A, moja odrobina, nie? No ale ja bym najchętniej ten żółty to dała, całe oko dała. On jest tak piękny. To jest najpiękniejszy żółty w mojej kolekcji. Ani Alter Ego, ani Mystic, ani Ju-, Juvia's Place nie ma tak pięknego żółtego jak ten. Po prostu on się rozciera jak marzenie i jest piękny. Po prostu jest piękny. Przejdziemy teraz do błysków. No i biorę N Y X Glitter Primer i nakładam najpierw, zacznę od tego turkusu. Więc najpierw nałożę tutaj. Wow, z tymi cieniami nic się nie dzieje. Bo zwykle jak nakładam N Y Xa, to cienie potrafią mi się zważyć pod nim matowe. Ale fakt faktem daje go też bardzo niewiele. A w sumie już od razu nałożę na ten żółty też. Zobaczymy. Nie, no, no wszystkie tak ładnie działają. Wow. Jeszcze mi trochę na ręce zostało, to od razu też dół dam. Mam nadzieję, że wszystko mi nie wyschnie w międzyczasie. No będzie trzeba działać szybko. Przechodzimy do takiego płaskiego pędzla. Jest to Hakuro J sześćset cztery. No i przechodzę do cienia Mirage, czyli tego pięknego turkusu. No i nakładam go na tę turkusową bazę, którą utworzyłam wcześniej. Teraz przejdę sobie do tego żółtego, znaczy pędzla, który nakładam żółty i nałożę nim prestiżowy wewnętrzny kącik. Jednak trzeba było partiami nakładać ten N Y X, bo już tu widzę, że mi zaczyna wysychać. I przechodzę do pędzla G B szesnaście. Jeszcze na niego troszkę nałożę tego N Y X Glitter Primera, bo już mi pewnie na dole wszystko wyschło. Mam nadzieję, że nie zrobi się skorupa, ale to mój błąd, jak się zrobi. O, chciałam za szybko, za dużo. I przechodzę do cienia Maskarada, czyli czerwieni. Nie, no ja muszę trochę tym, tą, tym błyskiem przejechać jeszcze dalej, bo po prostu on mi się tak podoba. To jest czerwony z taką złotą drobiną, no jest śliczny. Czy nawet nie złotą, to ciężko nazwać, to jest tak nie turbowymiarowy kolor, że to się w głowie nie mieści. No jest po prostu piękny. Po prostu piękny. Już teraz bez glitter primera jeszcze wezmę, wrócę do Miraża i go sobie tutaj w, na ten niebieski go nałożę, ale już tak tylko, żeby był błysk.
Wracam do tego pędzla, którym nakładałam żółty. Biorę nieco glitter primera i w wewnętrzny kącik dolny nakładam. I będę nakładać prestiżowy, ten, który jest na górze. To za bardzo mi się te błyski podobają, żeby cokolwiek zostawić tu matowego. Obiecałam użyć wszystkich cieni z dolnej, z dolnej części, więc teraz przechodzimy do pędzla do kreski, czyli G B osiemnaście i nałożę cień Gorset w formie kreski. W sumie to wezmę jeszcze na ten pędzel trochę cienia Merkury, czyli tego niebieskiego i sobie tutaj wzmocnię tą dolną linię, tak precyzyjnie. To co? Przytuszuję rzęsy i przykleję sztuczne. Wracam do Was na rozświetlacze. Rozświetlacze mamy trzy. Najjaśniejszy to jest brzask. Kolejny w kolejności to jest taki piaskowy, to jest petarda. I ostatni to jest taki najciemniejszy, to jest splendor. Ja z racji tego, że mam ciemniejszą twarz, jaśniejsze ciało, bo będę potem ciało jeszcze przybrązawiać, bo ręce i nogi mam przesadzone z samoopalaczem, będę to później po filmie już wyrównywać, więc zastosuję wszystkie trzy. No i zaczniemy sobie od takiego pędzla dużego, to jest G B zero sześć z najnowszej kolekcji. No i na niego nałożę właśnie ten najciemniejszy. Trzepuję i nakładam go. O, jak on pięknie się błyszczy. Trochę dołożę. O, chyba nawet jest bardzo ciemny. Tu jeszcze sobie odsunę grzywkę. Jak widzicie, nie przyciemnił mnie za bardzo. I teraz takim mniejszym pędzelkiem, takim bardziej precyzyjnym, jest to G B zero osiem, to jest do blendowania cieni. Nałożę petardę. O, chyba przesadziłam, ale pięknie się błyszczy, po prostu bosko. No, błyszczę się, jakby był nowy rok. Teraz wezmę sobie czysty pędzel, trochę to postaram się rozetrzeć z tej części, gdzie mam bardziej rozszerzone pory, żeby o, trochę to złagodzić. No, przesadziłam, ale jest piękny. Piękne są te rozświetlacze. Sobie je rozblenduję ładnie.
O, więc oczyszczę sobie pędzelek. Ten puchaty. O, trochę się odsłonię. No i ten najjaśniejszy. Pokażę Wam, jak wygląda na obojczykach. O, cudo. No, to dopiero jest blask. Widzicie to? Mnie trochę rozjaśnia, ale tak jak wspominam, ja to będę akurat z tego dekoltu zmywać i dobrązawiać go, więc spokojnie. No, ale wygląda ta skóra po prostu jakby była mokra. To co? Robię usta i wracam na podsumowanie. Kochani, wracam do Was na podsumowanie. Czy jest drama z tym makijażem? Tak. Definitywnie, zdecydowanie tak. Ale przyczyną jest ten oto gagatek. Eyeliner z Inglota, który miał być perfekcyjnym eyelinerem, szybko schnącym, nadającym się na linię wodną, idealnym do Foxy Eye. No to sobie tak wymyśliłam, że zrobię to Foxy Eye. Słuchajcie, wiem, że makijaż oka nieco się różni w wewnętrznym i zewnętrznym kąciku, zwłaszcza niż to, co przed przerwą, ale po prostu przez niego tak mi oczy płynęły w wewnętrznym i zewnętrznym kąciku, że to po prostu musiałam poprawić. Dlatego w ogóle też Wam nie pokazałam, jak to oczyszczam, to wielkie cieniowanie, ale niestety też padł mi ten aparat, bateria i nie nagrało. Więc jeżeli jesteście ciekawi, jak oczyszczam, to jest to pokazane w filmie Zasady i podstawy z testem palety. Yy, więc tam Was zapraszam, tu Wam podlinkuję. A jeżeli chodzi o gwiazdę dzisiejszego makijażu, czyli paletę Drama Mama, ja jestem oczarowana, ponieważ na to, co moje oczy dzisiaj przeszły z tym eyelinerem i to, ile tu poszło płynu micelarnego, to normalnie byłyby dziura na dziurze, podkładem byłaby dziura, bo nie szłoby tego uratować. A te cienie to przykryły i naprawdę pięknie się... Pomijajmy naprawdę tą kreskę, błagam. E, ale no po prostu to cieniowanie, te błyski, te cienie, wow, naprawdę wow. Jeżeli chodzi o same cienie, no to ja Wam powiem tak. Cień gagatek, czyli żółty, staje się oficjalnie moim najukochańszym, najulubieńszym żółtym ever. Jest po prostu cudowny. A jeżeli chodzi o ulubiony błysk, no to na chwilę obecną jest nim Miraż, bo po prostu to, jak on się błyszczy, to jest mm, miodzio. Ada bardzo się zachwycała niebieskim i muszę powiedzieć, że naprawdę daje radę, bo tego, co tu się działo we zewnętrznym kąciku, Żaden, żaden niebieski w mojej kolekcji by tego nie wytrzymał. A ten dał radę. Więc naprawdę jestem oczarowana. Chętnie zrobię też makijaż górną częścią palety, ale to może innym razem. Więc jeżeli się zastanawiacie, czy kupić tą paletę, naprawdę warto. W porównaniu do innych palet kolorowych, czyli na przykład palety Juvia's Place, czy na przykład Pastele Neon Matte z Glam Shopu, Alter Ego z Glam Shopu, czy paleta kolorowa z Tune, czy z Paese, ta jest najlepsza. Naprawdę ta jest, szczerze mówię Wam, najlepsza. To, jaką one, te cienie mają tak świetną formułę, że zasadniczo maty w ogóle mi się nie osypały. Ja owszem ich dużo dokładałam, może mogło Wam się wydawać, że Boże, ile ona tego kładzie. Nie, ja ledwo dotykałam pędzlem, bo ja widziałam na filmie Ady, jak one są napigmentowane, więc nie chciałam po prostu przesadzić, żeby się potem nie, nie, nie musieć męczyć. Chociaż mogłam w sumie też taki eksperyment zrobić, ale naprawdę no rewelacyjnie się budują, genialnie się rozciera, rozcierają, no po prostu ta paleta jest rewelacyjna. Jestem zachwycona. Jeżeli chodzi o rozświetlacze, no to no sami widzicie. No moim ulubieńcem zostaje Brzask, czyli to, co mam w tej chwili na dekolcie. On tak mi przypomina mój ulubiony rozświetlacz sypki z Rosie, ale ten ma jeszcze ładniejszy odcień, bo jest taki jeszcze... Ten z Rosie bywa czasem trochę za zimny, a ten jest po prostu idealny. No na pewno będę tych rozświetlaczy używać, jestem nimi oczarowana i naprawdę serdecznie Wam polecam. Mam nadzieję, że mimo tych wszystkich e, niepowodzeń, jakie się tutaj pojawiły z tym makijażem, mam nadzieję, że makijaż Wam się podoba. E, dajcie znać, co sądzicie. Jeżeli chodzi o usta, no to na ustach mam, no to może zainteresować, dwie pomadki z Maybelline Stay Matte Ink pomieszane. Jedna to jest Romantic e, trzydzieści, a druga to jest Artist sto dwadzieścia. Jedna jest jaśniejsza, druga jest ciemniejsza. Na początku nałożyłam tą, ale wydała mi się zbyt jasna, więc dołożyłam sobie tej. No kochani, dobrnęliśmy. Dla mnie to już jest naprawdę kilka godzin siedzenia tutaj, <laughs> bo naprawdę się męczyłam z tymi kącikami. E, dajcie znać w komentarzach, jak Wam się podoba makijaż, e, co sądzicie o tej palecie, o całej kolekcji, bo o rozświetlaczach również. E, no i co? E, trzymajcie się ciepło i do zobaczenia. Pa!